W dzisiejszym dynamicznym świecie marketingu afiliacyjnego długoterminowe relacje z partnerami afiliacyjnymi są kluczem do sukcesu. W branży, gdzie zmiany zachodzą niemal z dnia na dzień, a konkurencja jest zacięta, utrzymanie silnych, trwałych więzi z partnerami afiliacyjnymi staje się nie tylko atutem, ale wręcz koniecznością. Skuteczna współpraca z partnerami afiliacyjnymi nie tylko zwiększa zasięg i sprzedaż, ale także buduje zaufanie i lojalność, co jest fundamentem trwałej współpracy. Stabilne relacje z partnerami pozwalają na wspólne osiąganie ambitnych celów, efektywne wykorzystywanie zasobów oraz wzajemne wspieranie się w dążeniu do sukcesu. Aby zapewnić trwałość i owocność tych relacji, niezbędne jest stosowanie przemyślanych strategii oraz najlepszych praktyk w zarządzaniu współpracą afiliacyjną. Poniżej przedstawiamy strategie i najlepsze praktyki, które pomogą w budowaniu długoterminowych, korzystnych dla obu stron relacji z partnerami afiliacyjnymi. Te wskazówki nie tylko umożliwią efektywniejsze zarządzanie współpracą, ale także zainspirują do tworzenia innowacyjnych rozwiązań, które przyniosą korzyści zarówno firmie, jak i jej partnerom. Zapraszamy do lektury, która odkryje przed Wami tajniki budowania trwałych i owocnych partnerstw w marketingu afiliacyjnym. Transparentność i komunikacja. Jasność warunków współpracy. Kluczowym elementem budowania zaufania w relacjach z partnerami afiliacyjnymi jest transparentność od samego początku. Jasne i przejrzyste warunki współpracy stanowią fundament skutecznego partnerstwa. Ważne jest, aby struktury prowizji były jednoznacznie określone, co pozwoli partnerom na dokładne zrozumienie, jakie wynagrodzenie mogą oczekiwać za swoje działania. Terminy płatności powinny być jasno zdefiniowane, aby uniknąć nieporozumień i budować poczucie bezpieczeństwa finansowego. Dodatkowo, jasno określone oczekiwania wobec partnerów, takie jak zakres działań promocyjnych, standardy etyczne czy wymagania dotyczące raportowania, pozwalają na uniknięcie nieporozumień i zapewniają, że obie strony mają wspólne rozumienie celów i obowiązków. Regularna komunikacja. Utrzymywanie regularnego kontaktu z partnerami afiliacyjnymi jest niezbędne do budowania trwałych relacji. Regularne spotkania, zarówno w formie wirtualnej, jak i osobistej, pozwalają na bieżąco omawiać postępy, wyzwania oraz cele współpracy. Raporty zawierające aktualne dane dotyczące wyników kampanii, takie jak liczba konwersji, wskaźniki klikalności czy wartość sprzedaży, pomagają partnerom afiliacyjnym zrozumieć, jakie działania przynoszą najlepsze rezultaty i gdzie mogą wprowadzić ulepszenia. Aktualizacje dotyczące kampanii, takie jak nowe promocje, zmiany w polityce firmy czy wprowadzenie nowych produktów, powinny być regularnie komunikowane partnerom. Dzięki temu mogą oni dostosować swoje strategie promocyjne i w pełni wykorzystać dostępne możliwości. Pokazywanie partnerom, że są cenionymi członkami zespołu, poprzez regularną komunikację, buduje lojalność i motywuje do dalszej współpracy.
Transparentność i otwarta komunikacja tworzą atmosferę zaufania, która jest kluczowa dla długoterminowego sukcesu w marketingu afiliacyjnym. Motywacja i wsparcie. Programy motywacyjne. Wdrożenie programów motywacyjnych jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie zaangażowania partnerów afiliacyjnych. Programy te mogą przybierać różne formy, a ich celem jest nagradzanie partnerów za osiągnięcie określonych celów sprzedażowych lub marketingowych. Bonusy finansowe, takie jak dodatkowe prowizje za wysoką sprzedaż, są bezpośrednim i skutecznym bodźcem motywacyjnym. Jednak nie tylko nagrody finansowe mogą zwiększyć motywację. Niefinansowe nagrody, takie jak nagrody rzeczowe, vouchery na zakupy, ekskluzywne gadżety czy zaproszenia na branżowe wydarzenia i konferencje, również mają ogromne znaczenie. Tego rodzaju nagrody mogą wzmacniać poczucie uznania i przynależności do elitarnego grona najlepszych partnerów afiliacyjnych. Ponadto, organizowanie konkursów i wyzwań z atrakcyjnymi nagrodami dodatkowo pobudza rywalizację i zaangażowanie, co przekłada się na lepsze wyniki kampanii. Szkolenia i materiały wsparcia. Zapewnienie partnerom afiliacyjnym odpowiednich narzędzi i zasobów jest kluczowe dla ich sukcesu. Szkolenia, zarówno online, jak i stacjonarne, pozwalają partnerom na zdobycie niezbędnej wiedzy na temat produktów, usług oraz najlepszych praktyk marketingowych. Regularnie organizowane webinary mogą być doskonałą platformą do dzielenia się wiedzą, nowymi trendami oraz strategiami, które mogą zwiększyć skuteczność działań afiliacyjnych. Materiały promocyjne, takie jak banery reklamowe, opisy produktów, grafiki oraz gotowe treści do udostępnienia w mediach społecznościowych, znacząco ułatwiają partnerom tworzenie atrakcyjnych kampanii marketingowych. Dostęp do narzędzi analitycznych, które pozwalają monitorować i oceniać skuteczność prowadzonych działań, umożliwia partnerom bieżące dostosowywanie strategii w celu osiągnięcia lepszych wyników. Wsparcie techniczne jest również niezwykle ważne. Szybka pomoc w rozwiązywaniu problemów technicznych, odpowiedzi na pytania dotyczące systemu afiliacyjnego oraz regularne aktualizacje i usprawnienia platformy afiliacyjnej przyczyniają się do płynnej i efektywnej pracy partnerów. Dobre przygotowanie partnerów afiliacyjnych przekłada się na ich większą skuteczność, co w efekcie przynosi korzyści obu stronom współpracy. Łącząc programy motywacyjne z kompleksowym wsparciem edukacyjnym i technicznym, tworzymy środowisko sprzyjające osiąganiu wysokich wyników i budowaniu długotrwałych relacji opartych na zaufaniu i wspólnym sukcesie. Budowanie relacji. Personalizacja współpracy. Każdy partner afiliacyjny jest inny, dlatego ważne jest, aby traktować ich indywidualnie i dostosowywać współpracę do ich unikalnych potrzeb. Zrozumienie ich potrzeb, preferencji oraz specyfiki działania pozwala na lepsze dopasowanie strategii i zasobów do ich wymagań.
Dla jednych partnerów istotne mogą być szczegółowe informacje techniczne i analityczne, które pozwolą im na precyzyjne monitorowanie wyników, podczas gdy inni mogą potrzebować bardziej kreatywnych materiałów marketingowych, które wyróżnią ich kampanię na tle konkurencji. Indywidualne podejście oznacza również elastyczność w komunikacji i wsparciu. Regularne rozmowy i konsultacje pomagają zrozumieć, jakie wyzwania napotykają partnerzy i jak można im najlepiej pomóc. Może to obejmować dostosowanie harmonogramów płatności, dostarczanie spersonalizowanych raportów czy organizowanie dedykowanych sesji szkoleniowych. Budowanie relacji na podstawie indywidualnych potrzeb i preferencji partnerów zwiększa ich zaangażowanie i satysfakcję z współpracy. Wspólne cele. Budowanie relacji opartych na wspólnych celach i wartościach znacząco zwiększa zaangażowanie i lojalność partnerów afiliacyjnych. Wspólne cele tworzą poczucie wspólnoty i kierunku, które motywuje partnerów do dążenia do tych samych wyników. Regularne omawianie celów, zarówno krótkoterminowych, jak i długoterminowych, pozwala na jasne określenie priorytetów i strategii działania. Wspólne planowanie strategii to kolejny kluczowy element budowania silnych relacji. Partnerzy, którzy czują, że mają wpływ na kształtowanie kampanii i strategii, są bardziej zaangażowani i lojalni. Regularne spotkania planistyczne, podczas których omawiane są cele, metody ich osiągnięcia oraz ewentualne przeszkody, pomagają w lepszej synchronizacji działań. Wspólne podejmowanie decyzji buduje zaufanie i wzmacnia relacje, ponieważ partnerzy widzą, że ich opinie i pomysły są cenione i brane pod uwagę. Wspólne sukcesy są również ważnym elementem budowania relacji. Świętowanie osiągnięć, niezależnie od tego, czy są to małe kroki milowe, czy duże sukcesy, wzmacnia więzi między partnerami a firmą. Regularne docenianie wkładu partnerów oraz publiczne uznanie ich osiągnięć zwiększa ich motywację do dalszej współpracy i buduje pozytywną atmosferę. Indywidualne podejście do partnerów oraz budowanie relacji opartych na wspólnych celach i wartościach to strategie, które pomagają w tworzeniu silnych, trwałych i owocnych relacji z partnerami afiliacyjnymi. Dzięki temu współpraca staje się bardziej efektywna, a partnerzy czują się częścią zespołu, co przekłada się na długoterminowy sukces obu stron. Analiza i optymalizacja. Monitorowanie wyników. Regularna analiza wyników działań afiliacyjnych pozwala na bieżąco oceniać efektywność współpracy i szybko identyfikować obszary wymagające poprawy. Monitorowanie kluczowych wskaźników, takich jak liczba konwersji, ruch generowany przez partnerów, wskaźnik klikalności, CTR, koszt pozyskania klienta, CAC oraz zwrot z inwestycji, ROI, umożliwia dokładne śledzenie wyników kampanii.
Analiza tych wskaźników pozwala zrozumieć, które strategie i taktyki przynoszą najlepsze rezultaty, a które wymagają dostosowania. Zaawansowane narzędzia analityczne mogą również dostarczać szczegółowych danych demograficznych i behawioralnych, co pozwala na lepsze zrozumienie odbiorców i dostosowanie kampanii do ich potrzeb i preferencji. Dzięki temu możliwe jest podejmowanie świadomych decyzji na podstawie rzeczywistych danych, co zwiększa skuteczność działań afiliacyjnych. Ciągłe doskonalenie. Optymalizacja kampanii afiliacyjnych powinna być ciągłym procesem, a nie jednorazowym działaniem. Wprowadzanie zmian na podstawie analiz wyników oraz feedbacku od partnerów afiliacyjnych pomaga w osiągnięciu lepszych rezultatów i zwiększa satysfakcję obu stron. Regularne testowanie różnych elementów kampanii, takich jak teksty reklam, grafiki, strony docelowe czy oferty specjalne, pozwala na identyfikację najbardziej efektywnych strategii. Zbieranie i analizowanie feedbacku od partnerów afiliacyjnych jest niezwykle ważne. Partnerzy, którzy mają bezpośredni kontakt z odbiorcami, mogą dostarczyć cennych informacji na temat tego, co działa, a co nie. Regularne ankiety, spotkania oraz sesje feedbackowe pomagają w zrozumieniu ich perspektywy i potrzeb. Na podstawie tych informacji można wprowadzać ulepszenia, które zwiększą efektywność kampanii i poprawią doświadczenia partnerów. Warto również inwestować w ciągły rozwój technologiczny i narzędziowy. Automatyzacja procesów, wdrażanie nowych funkcji analitycznych oraz stałe aktualizowanie platformy afiliacyjnej zapewniają partnerom dostęp do najnowszych i najbardziej efektywnych narzędzi. Dzięki temu mogą oni lepiej monitorować swoje wyniki i szybciej reagować na zmieniające się warunki rynkowe. Ciągłe doskonalenie i optymalizacja to nie tylko proces techniczny, ale także filozofia działania. Otwartość na zmiany, gotowość do eksperymentowania i uczenia się na błędach są kluczowe dla osiągnięcia długoterminowego sukcesu. Dzięki regularnej analizie i optymalizacji kampanii afiliacyjnych możliwe jest nie tylko zwiększenie efektywności działań, ale także budowanie trwałych, opartych na zaufaniu i wspólnym sukcesie relacji z partnerami afiliacyjnymi. Uznanie i docenienie. Uznanie partnerów. Regularne docenianie wkładu partnerów afiliacyjnych buduje pozytywne relacje i motywuje do dalszej współpracy. Uznanie może przyjmować wiele form, a jego celem jest pokazanie partnerom, że ich praca jest ceniona i ma realny wpływ na sukces wspólnych działań. Publiczne uznanie, na przykład poprzez wyróżnienia na stronie internetowej firmy, w newsletterach czy na profilach w mediach społecznościowych, pozwala partnerom poczuć się docenionymi na szerokim forum. Nagrody za wyjątkowe osiągnięcia, takie jak bonusy finansowe, certyfikaty czy trofea, mogą dodatkowo motywować partnerów do osiągania jeszcze lepszych wyników. Personalizowane podziękowania, takie jak ręcznie pisane listy, specjalne upominki czy dedykowane wiadomości e-mail, tworzą bardziej osobiste i głębokie relacje. Tego typu gesty pokazują, że firma nie traktuje partnerów jedynie jako narzędzi do osiągania celów biznesowych, ale jako ważnych członków swojego zespołu. Wspólne sukcesy.
Świętowanie wspólnych sukcesów to kolejny istotny element budowania trwałych relacji z partnerami afiliacyjnymi. Osiągnięcie określonych celów sprzedażowych, zakończenie wyjątkowo udanej kampanii czy zdobycie prestiżowej nagrody branżowej to doskonałe okazje do wspólnego świętowania. Organizowanie uroczystości, spotkań czy nawet wirtualnych eventów celebrujących te sukcesy pomaga w budowaniu pozytywnej atmosfery współpracy. Wspólne sukcesy można również świętować poprzez publikację Success Story, Case Studies czy wywiadów z najlepszymi partnerami afiliacyjnymi. Tego rodzaju materiały nie tylko motywują innych partnerów, ale także pokazują, że firma docenia wkład swoich partnerów i jest dumna z ich osiągnięć. Dzięki świętowaniu wspólnych sukcesów partnerzy afiliacyjni czują się integralną częścią zespołu i bardziej zaangażowani w długoterminową współpracę. Takie podejście buduje lojalność i motywuje do dalszych działań, ponieważ partnerzy widzą, że ich praca jest nie tylko doceniana, ale także przynosi realne korzyści obu stronom. Atmosfera uznania i docenienia sprzyja rozwojowi partnerskich relacji, które opierają się na wzajemnym szacunku i wspólnych dążeniach do sukcesu. Podsumowanie. Budowanie długoterminowych relacji z partnerami afiliacyjnymi wymaga zaangażowania, komunikacji i strategicznego podejścia. Kluczowe elementy skutecznej współpracy to transparentność, która buduje zaufanie od samego początku, oraz motywacja, która utrzymuje wysokie zaangażowanie partnerów poprzez programy nagród i regularne docenianie ich wkładu. Personalizacja współpracy, dostosowana do indywidualnych potrzeb i preferencji partnerów, zapewnia efektywne i satysfakcjonujące partnerstwo. Analiza wyników i ciągła optymalizacja działań pozwalają na szybkie reagowanie na zmieniające się warunki i maksymalizowanie efektywności kampanii. Uznanie i docenienie partnerów, zarówno publiczne, jak i osobiste, budują lojalność i pozytywną atmosferę współpracy. Przestrzeganie tych zasad pozwala na stworzenie trwałych i owocnych relacji, które przyczyniają się do długoterminowego sukcesu obu stron.